Ukraińcy na przejściu granicznym w Medyce mieli wyjść do polskich rolników, którzy protestują, walczą o swoje. I Ukraińcy mieli znieważyć polską flagę w sposób obrzydliwy. Za sekundę pójdzie film prosto z granicy, ale no. Co możemy zrobić? Jako Fundacja Ośrodek Monitorowania Antypolonizmu składamy zawiadomienie do prokuratury, żeby te osoby, które zostały tam zatrzymane, usłyszały zarzuty, żeby odpowiedziały karnie za to, co zrobiły. No, moim zdaniem taka osoba, raz, że powinna zostać w Polsce skazana, dwa, że po odbyciu kary nigdy więcej nie wpuszczona na teren naszego kraju. Posłuchajcie. Przed chwilą, dosłownie przed minutem Doszło do bardzo, bardzo, bardzo złego incydentu ze strony obywateli Ukrainy. Tutaj, w tym miejscu, przyszło dwóch Ukraińców. Jeden przy bargierkach nagrywał, jak drugi znieważał nasze barwy narodowe. Podcierał sobie tak zwane cztery litery naszą flagą, czyli tyłem. Jest to, zostaliśmy sami jako obywatele. Złapaliśmy gościa, zawołaliśmy policję i policja w tym momencie przeprowadza dochodzenie. Dlaczego przyszli, czego znieważają polską flagę narodową. Ukraińcy u nas w Polsce prowokują nas, a tak właśnie się sytuacją, że prowokują nas, żebyśmy ich oskarżali, żebyśmy po prostu przedstawili, jak to wygląda. My im pomagamy, a oni... Taki po incydent i tak nas prowokują, że przychodzą tu na przejście i biorą naszą flagę narodową i wycierają sobie tyły za tą wdzięczność, za tą pomoc, którą myśmy im tyle dali. Takie mamy. Ja osobiście ten telefon temu panu odebrałem, przekazałem u funkcjonariuszom policji, żeby sprawdzili i opublikowali. Nie wiem, czy to opublikują i przekażą to mediom. Wiemy, kto to robił, złapaliśmy go tutaj i chcemy, żeby policja wyciągnęła z tego konsekwencje i wnioski na przyszłość. Dziękuję.